Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a dzisiaj pogadamy sobie o parce, na którą większość z Was najbardziej czekała aktualnie w tym roku, czyli o Jordanach jedynkach University Blue. Parka ta pojawiła się jakieś pół roku temu na pierwszych zdjęciach, gdzieś na nogach, gdzieś w rękach i wyglądała naprawdę superowo. Jak zobaczyliśmy je jeszcze z białymi sznurówkami, których niestety nie ma w zestawie, to wszyscy już w ogóle oszaleli. I ten hype trzymał się naprawdę bardzo długo, aż do dropu i dalej nie milknie. A jeszcze przed odcinkiem proszę Was o zostawienie oczywiście subskrypcji na kanale, jeżeli jesteście nowi, albo jeszcze tego nie zrobiliście, oczywiście dodanie lajka i dzwoneczka, żebyście mieli powiadomienia o kolejnych filmikach, które będą tutaj wychodziły. A jeżeli to mamy za sobą i już to zrobiliście, to przechodzimy do premiery. A więc tak, Jordany jedynki University Blue, które są potocznie nazywane U N C, ponieważ mają oczywiście barwy kalifornijskiej uczelni, z której pochodzi Michael Jordan, no to naprawdę wzbudzały ogromne emocje już na samym początku, szczególnie ze względu na swoją kolorystykę, rozplanowanie kolorów i wyglądały one naprawdę bardzo, bardzo dobrze już na pierwszych zdjęciach. Ja jedynie jakie miałem zastrzeżenia do tego modelu, to ta podeszwa, która nie za bardzo mi się podobała i nigdy nie lubię, jak podeszwa jest właśnie jakaś taka bardziej mocno kolorystycznie, a tutaj jednak ten niebieski jest dosyć mocny i ostry, ale jednak jak przyszły do mnie i złapałem je do ręki, no to w ogóle mi to nie przeszkadza. Mamy tutaj dwa elementy użyte do budowy tego buta. Mamy oczywiście nubuk, który jest wykorzystany właśnie na tylnym tutaj panelu, na tym i w sumie idzie przez całego buta i oczywiście skórę, która, uwaga, ta skóra jest naprawdę bardzo, bardzo dobra i jakościowo wygląda tutaj naprawdę nieźle. Ponieważ już widziałem bardzo dużo różnych zastrzeżeń do tego buta, jeżeli chodzi o jakość, ponieważ wiadomo, jak buty od Nike niektóre jakościowo wyjdą kiepskie i niektóre będą miały już jakieś tam zarysy na nubuku, to jest dosyć normalne, ale jeżeli chodzi o jakość skóry na przykład na tym wydaniu, no to tutaj jest bardzo, bardzo dobrze w porównaniu do niektórych modeli. Mogę je przyrównać choćby do Pink Glaze'ów, które ostatnio Wam pokazywałem, które także miały dokładnie taką skórę i możecie zobaczyć na przebitkach, że ona naprawdę wygląda bardzo dobrze, bo już jest, wygląda no, pomarszczona od samego początku i jest po prostu mięciusia.
Jest to według mnie trochę nie fair wobec tych butów, ponieważ bardzo dużo osób, widziałem nawet jedną osobę, która dawała posty, że chce kupić te buty na dropie i teraz pisze, że one są do bani, ponieważ zauważam, że teraz jest ogromny jakiś taki hejt na to, że niektóre osoby nie dostają tych butów. No to jest logiczne, tak? Po temu te buty kosztują potem tak dużo i temu są limitowane, że po prostu nie każdy może je dostać i te osoby, które je dostały, łącznie tutaj teraz ze mną, po prostu mają farta i tyle. No i tak to wygląda i tak to będzie dalej wyglądało, ponieważ dlatego właśnie Nike jest dużo, dużo przed Adidasem, że robi te premiery naprawdę limitowane i jeżeli widzi, że jakaś kolorystyka nam się podoba i bardzo dużo osób będzie je chciało kupić, to zwiększa tak czy siak stok tak, w taki sposób, żeby i tak, i tak wszystkie osoby tego nie dostały, które chcą. Tutaj wracając jeszcze do tych wszystkich różnych zastrzeżeń do tego buta, że ten zamsz tak czy siak jak się zamoknie, to będzie miał zacieki i jak będzie wilgotno. No bo każdy w sumie nubuk, przepraszam, każdy nubuk będzie miał dokładnie tak samo. I możemy zobaczyć na przykład wydania Roty, czyli Rookie of the Year, które są także superowe jakościowo według mnie i wyglądają naprawdę bardzo dobrze. I po dwóch latach użytkowania niektórych nagrobkach wyglądają dokładnie jakby, bo nie wiem, dziewięć na dziesięć i wyglądają naprawdę bardzo dobrze. To, że gdzieś jest na przykład zagięta tutaj materiał na nubuku, no to to jest normalne, bo wystarczy, że gdzieś będziemy wchodzić do auta albo do pociągu, nie wiem, do tramwaju i gdzieś nam się to zagnie, no i zawsze to się będzie w jakiś tam sposób niszczyło, co nie zmienia faktu, że one tak czy siak są naprawdę dobre jakościowo i u mnie nie mogę się tutaj do niczego przyczepić. Jeżeli chodzi o przypasowanie tych butów, no to na pewno ta kolorystyka jest dużo lepsza na, je, na przykład na wiosnę, na lato, jak już będzie trochę ładniejsza pogoda, ale na pewno też nie jak będzie dwadzieścia pięć stopni, dwadzieścia osiem, trzydzieści, no bo mi się noga na przykład w Jordanach jedynkach zapoci na maksa, więc to jest takie wydanie do chodzenia, wiecie, jak jest dwadzieścia stopni, osiemnaście stopni, jest słoneczko i jest bardzo ładnie, no bo wiadomo, że będzie ciężko utrzymać te buty w jakiejś czystości, no bo jest to taka kolorystyka jaśniutka, że po prostu każdą rysę będzie na niej widać i będziemy musieli dbać mocno o ich czystość, ale tak samo miało się to trochę w Rookie of the Year, które także miały takie beżowe kolorki, beżowo-białe i też trzeba było dbać o te buty. Do wydania mamy także dodatkowo sznurówki niebieskie, które w sumie nie wyglądają jakoś tam super i faktycznie te, o których Wam mówiłem, te białe, dużo bardziej mi się tutaj podobały i można by było dodać jeszcze jedne, ponieważ tutaj elementy zamieniania tego by były naprawdę bardzo spoko, bo można by było sobie wtedy zamienić na te kolorystyki, które mamy użyte do tego buta i wydaje mi się, że wyglądałoby to naprawdę dużo lepiej.
A jeżeli chodzi o same ceny tych butów, ponieważ ceny to jest jedna z najśmieszniejszych rzeczy, jeżeli jakąkolwiek ostatnio widziałem w sumie, jeżeli chodzi o polskie resell, można tak powiedzieć, no bo wyszło Early Access na te buty. Oczywiście w czwartek był Early Access na te buty, dlatego je mam już teraz. No i naprawdę bardzo, bardzo dużo osób dostało te buty na Early Accessie i to jest aktualnie bardzo częste u Nike, że na Early Accessie naprawdę bardzo dużo tych parek wychodzi. Ale w Polsce nagle, nie wiem czemu, ludzie zaczęli podbijać tą cenę coraz to wyżej, coraz to wyżej i na przykład brali niektóre wydania za tysiąc dziewięćset złotych albo za dwa tysiące złotych. A payout ze StockXa, który zazwyczaj w Polsce ma się to tak, że cena jest, wiecie, niższa niż payout ze StockXa, to tutaj nagle był czterysta złotych niższy i to było dosyć chore. Nie wiem też, dlaczego resellerzy w sumie aż tak sobie podbili tą cenę, bo to też jest trochę nienormalne, żeby sami sobie robili na złość. No ale tak to wyglądało, że każdy chciał zapłacić więcej, każdy chciał zapłacić za następne wydanie jeszcze więcej. I aktualnie za jakiś rozmiar na przykład trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć trzeba zapłacić około dwóch tysięcy i no nijak to się ma czasami do tego, ile faktycznie te buty kosztują. A w drugą stronę było, jeżeli chodzi o Dunki Supreme, ponieważ tam akurat znowu poszło to w drugą stronę, że payout był na przykład trzy tysiące złotych, a ludzie je sprzedawali za dwa tysiące złotych, czyli o tysiaka mniej. No i to jakby, jaki jest jakby logika w tym? No ale wracając do butków, jeżeli ktoś je dostał za retail, no to na pewno bym sobie je zostawił, ponieważ ta cena na pewno urośnie, ponieważ te wydanie jest naprawdę bardzo, bardzo ładne i jeżeli chodzi o Jordany jedynki, no to wszystkie Jordany jedynki, które mają takie kolorystyki, no one nie będą maleć po prostu, tak? One nie będą, nie będą tańsze po jakimś tam czasie, tylko będą tylko i wyłącznie droższe, ponieważ to wydanie jest naprawdę super. Jeżeli ktoś je wydropił za retail, no to radziłbym sobie je zostawić i po prostu w nich chodzić, bo później nie będziecie mieli okazji raczej ich kupić, albo będziecie musieli wydać jeszcze, jeszcze więcej pieniędzy. Także podsumowując, ten bucik jest naprawdę bardzo ładny. Nie lubię czegoś takiego, że ludzie, wiecie, nie mają szansy kupić takiego buta, który im się też podoba i także dobrze wiedzą o tym, że bardzo im się podoba, to potem zaczynają narzekać, że w sumie ten but jest do bani, jakość jest do bani, że w sumie e, niepotrzebnie to jest kupowane i tak dalej, i tak dalej. I tak się ma ze większością premier, które są naprawdę bardzo, bardzo mocne. Tak samo było z Trophy Room, tak samo było z Diorami z tamtego roku, gdzie potem była fala hejtu na tego buta, tak naprawdę z, bez przyczyny, tylko po prostu z tego, że nie mogą ich mieć, ponieważ ceny są zbyt wysokie. No bo tak wygląda po prostu rynek czegokolwiek, tak? Jeżeli jest popyt na jakiś produkt, który jest naprawdę bardzo duży, no to także ceny po prostu wzrastają, no i tak to wygląda wszędzie, jeżeli jest jakaś limitacja tego produktu. No i tutaj jest dokładnie tak samo. Współczuję osobom, które naprawdę chciały je personal, a zostały ubiegnięte po prostu przez masę resellerów, które się teraz akurat wylały na grupki, jeżeli chodzi o te wydanie, bo ludzie rozsprzedawali inne parki tylko i wyłącznie po to, żeby je odkupić. No ale niestety tak to wygląda i trochę słabo, że niektóre sklepy nie pomagają w tym, żeby niektóre osoby dostawały te buty personal, ponieważ na przykład na Chmielnie albo na sklepie koszykarza robimy losowania, robimy konkursy, ale tak naprawdę tam za bardzo chyba nikt nie sprawdza, kto bierze udział w tych konkursach, ponieważ widziałem te prace, które wygrały, No to wygląda to tak, jakby to było po prostu losowane randomowo, a nie ma nigdzie napisane, w jaki sposób tak naprawdę odbywa się losowanie tych osób. Także można by było to usprawnić i mam nadzieję, że to się stanie. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie odcinka, mam nadzieję, że Wam się podobało, mam nadzieję, że napiszecie mi w komentarzu, że także Wam się tak bardzo podobają te buty i czy zostawiacie je dla siebie, jeżeli Wam się udało wydropić. Także dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć!